Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was ponownie na kanale PodanoJasiowi. Z tej strony Jasiu. Wymyśliłem odcinek kolejny dla Was. Po tytule już pewno wiecie, gdzie idę, co będę jadł i co będę testował. Ale wybieram się do KFC na menu Squid Game'owe, czyli tego serialu, gdzie tam coś tam się próbują przeżyć. Aj, kurczę, wam powiem, że mam... Swędzą mnie plecy jeszcze, wiecie co? Po tym moich wakacjach tak się zjarałem, że to się nie dzieje, skóra mi schodzi. Ale mniejsza o moje plecy. Ogólnie mam problem z KFC. Kiedyś lubiłem, ale od dłuższego czasu KFC uważam się zepsuło. <laughs> No dajcie znać w komentarzach, kto nie miał przygód po KFC, takich wiecie, tam gdzie król chodzi piechotą. Mam nadzieję, że po tym odcinku dzisiaj nie będę miał takich niedogodności, ale wszystko się okaże. Jestem pod KFC w centrum handlowym M1 w Poznaniu na Franowie. No raczej no nie ma to większego znaczenia, w której KFC, chociaż niby są jakieś tam lepiej ocenione, gorzej ocenione. KFC jak KFC, sraczka będzie po tym taka sama po każdym. Już moja ostatnia przygoda z KFC, o to jeszcze zanim zacząłem nagrywać, była na KFC na mopie S11, tam koło Dopiewa chyba tam, no tamte rewiry. To był taki dramat, tego się zeżreć nie dało. No jedynie co oni szejki potrafią, okej, dobra, to mają spoko. Ale tam tych stripsów się nie dało żreć, to było po prostu sama sól. Raz na jakiś czas lubię się tak, wiecie, samemu pomaltretować i sprawdzić, czy może coś się zmieniło, może coś jest lepiej, może wyjdę zadowolony. No nie wiem. Przekonajmy się. Idę do KFC po różowego burgera. Na samym wejściu już do mnie Netflix Squid Game podejmij wyzwanie. Kurczak oblany koreańskim sosem, kubełek koreański, oferta ograniczona czasowo. Zamówmy sobie. Tej, a może od razu sobie tu zamówię. Patrzcie. Zamówię sobie tutaj na miejscu. O, i mamy Squid Game. Co my tu mamy do wyboru? Burger koreański. Bierzemy. Dodaj. Produkt dodany do zamówienia. Lecimy dalej. Co my tu jeszcze mamy? Koreański hot wings. 3 sztuki. Tak. Nie! Wstecz. Nie chcę takiego czegoś. No i gdzie teraz jest tu? O. Tu. Jeszcze raz. Czy chcesz powiększyć? Nie dziś. 9,99. Dodaj. Ok. I zobaczmy, czy coś jeszcze tutaj jest z tego menu. Podwójny burger koreański, burger koreański, no kubełek, czyli dokładnie to samo. Wezmę sobie zapobiegawczo szejka. Nie weźmiemy sobie zwykłego szejka. Weźmiemy sobie coś fajnego, czyli kafe frappe w wersji małej. Dodaj. Oni w szejki potrafią, więc kafe frappe też będzie dobre. Dodam sobie, bo coś czuję, że będę musiał sobie osłodzić to zamówienie. Dobra, robię, zamawiam. Zgadnijcie, ile wyszło, bo ja już wiem. <laughs> Zaraz wam powiem. Przejdę do płatności kartą. Uwaga.
Pik. Do zapłaty wyszło tyle i tyle. Za chwilę Wam powiem ile, nawet Wam pokażę paragon. Czy chcę wydrukować potwierdzenie płatności? Nie, ja chcę tylko paragon. Patrzcie, o, jest jeszcze, słuchajcie, tu jeszcze jest kupon. Może ktoś sobie wykorzystać. Kupon za 5 zł na szejka. Możecie sobie wykorzystać. A ja mam numerek 12. Idę. Zamówione. Podejmij wyzwanie. Mam chociaż nadzieję, że to będzie ostre, no bo tak wyzwanie, no to co? No to musi być jakieś wyzwanie ostrości, ale czy to coś będzie? Sos koreański. W ogóle zaraz zobaczę, czy coś jest gdzieś opisane i będzie można sobie luknąć na to. Hit. Wpisałem sobie w Google, co to jest sos koreański. <laughs> I AI powiedział mi tak. KFC nie ma w menu oficjalnie koreańskiego sosu, jednak popularnym domowym sposobem na przygotowanie kurczaka po koreańsku, który jest często kojarzony z KFC, jest użycie mieszanki srakiej takiej i owakiej. <laughs> Przecież ja go nie pytałem, bo jasna dupa. Zobaczę sobie na menu, czy coś tutaj takiego w ogóle będzie więcej opisane. Że no nie chcę zamawiać. A to do dupy to działa. No totalnie do dupy. Squid Game, o, tu. Kichał to pies, nie da się tego wyszukać. Odebrałem swoje zamówienie. Tutaj jest nasza frappe cafe i mamy dwa pudełeczka identyczne, w ten sposób wyglądające, z tą postacią ze serialu. Tutaj mamy wingsy. Spróbujemy sobie te magiczne wingsy na początek. Pachną takim sosem teriyaki, jakimś takim lekko azjatyckim. Zobaczmy. Kwaskowy. Sam kurczak KFC, jak to kurczaczek, naprawdę znośny. Zobaczymy, czy później nie będzie, czy będzie tak samo znośny, wiecie kiedy. A ten sos mocno w typie teriyaki. Konsystencja jego tak samo. Widzę, że jest tu jeszcze posypany sezamem. Zobaczcie sobie. Spróbuję samego sosu. No czuć tu takie nuty azjatyckie tego sosu. Takich kurde słodki chili, teriyaki wymieszane, delikatnie pikantny, ale tak dosłownie, że nawet nie gila po podniebieniu. No kurczę, spoko jest ten sos. Jest taki kwaskowy, sos jest taki trochę octowy. A, słomkę weźmiemy na bok. Mocno azjatycki. Pierwsze co się rzuca. Słodki chili, sos teriyaki wymieszane razem. Gdzieś teraz, po tej chwili delikatnie czuję na języku, że coś się dzieje, takiego po prostu muskającego język, ale nie jest to żaden wyzwanie ostrościowe. Przejdźmy do największego pacjenta, tego tutaj zamieszania, które dzisiaj się dzieje. Burgerixa, który jest w takiej różowej bułce. Rozpakujmy sobie go, zobaczmy, jak on tu wygląda.
Było akurat japa jakaś w środku. Mamy bułę. Mamy duży kawałek kurczaka na 100% tym samym sosie. Jest tutaj jakiś pikielek, ogórek, jest kolesław. O, patrzcie, trochę modry, trochę białej kapusty, jakiś sos majonezowy. Oprócz tej bułki, która wygląda mega chemicznie, wygląda zachęcająco, bo takie zestawienie kolesława, które daje takie świeżości w tym wszystkim, no spoko. Jedźmy z tym tematem. No tutaj jakby się już więcej działo pod względem ostrości. Pasuje mi ten kolesław tutaj. No, to jest fajne. Ogóreczek. Ciekawi mnie sama bułka. Tutaj wezmę taki kawałek, gdzie nie ma za bardzo tego sosu. O. Różowa bułka, pewno gdzieś zabarwiona jakimś burakiem albo czymś, ale ani po zapachu, ani w smaku niewyczuwalna jest żadna tutaj różnica w związku z tym kolorem, który tutaj występuje. Po prostu normalna buła, tylko ma inny kolor. Wam powiem, że tutaj już mi ta ostrość pasuje. Jest już taka naprawdę wyczuwalna i już mi daje satysfakcję. Jestem tak miło zaskoczony, że z miłą chęcią zjem to do końca. I no to jest naprawdę całkiem spoko burger z KFC. Nie jest przesolony, jak niestety mi się zdarzało wcześniej. Tak jak mówiłem, tutaj ostrość jest wyczuwalnie mocniejsza. Mega mi leży, że jest tutaj tak, ten kolesław. No kurde, wam powiem, fajne to jest. Trochę ta bułka odstrasza tym kolorem. Spróbujmy sobie teraz jeszcze na osłodę kafe frappe. No i tutaj potrafią takie rzeczy. To jest najzwyczajniej w świecie jakaś kawa rozpuszczalna z lodami waniliowymi, zmiksowane, szejkowane i to jest dobre. Tutaj, w tym miejscu, na tle Berlina, wrzucam wam paragona. Zapłaciłem za wszystko 41 zł 47 groszy. Koreański hot wings, dyszka bez grosika. Burger koreański 24 zł bez grosika. Coffee frappe 180 litrów 7,24. W ogóle dziwna cena ta 24, tak z dupy. Jednorazowy kubek 0,25 groszy. Oni mi serio policzyli za napój, który piję u nich na miejscu za kubek? Widocznie tak musi być. Jakieś znowu chore przepisy. Już nie mówiąc o tym, że ekologia, co? Patrzcie. Plastik, ale tu dali słomkę papierową, są tak ekologiczni. Ja pierdzielę, jacy są ekologiczni. Po prostu, a to jest największe złote, cholerne, papierowe słomki, które się rozmaczają. Patrzcie, ona chwilę jest tu w środku, a ona już tu jest, widzicie? Flak. Kurwa, po prostu dramat. Ale są eko, mają papierowe słomki, a kubek plastikowy, jeszcze za niego 25 groszy doliczyli. Przejdźmy do podsumowania oferty Squid Game'owej, która właśnie jeszcze raz dla przypomnienia Wam tutaj pokażę, bo tak oto wygląda plakat. I Wam powiem, że bułka, no kurde, sorry, patrzcie, co zrobię. Trochę to nie będzie ładnie wyglądać, ale patrzcie, to jest bułka, A tu jest to, no trochę się różni ten kolor. Ale jest to całkiem dobra pozycja w KFC. Miejmy tylko nadzieję, że jutro rano nie będzie po tym rewolucji, bo niestety KFC bardzo lubi te rewolucje przysparzać. Jakby coś się zmieniło, to wam na PodanoJasiowi nie zdam relację, tylko wam powiem, czy przeżyłem. Bo czy nie będę wam relacji zdawał, wiecie z czego. Ale nie, no, ja sobie teraz zrobię. Nie powinno być źle, bo już czułem tutaj po samym kurczaku, że jest ok. Fajne. Burger ostry, naprawdę tu jak ktoś nie lubi ostrego, może już mu to nie pasować. Wingsy, no ale teraz delikatne, naprawdę. Sos koreański, tak jak mówiłem, teriyaki z sosem słodkim chili wymieszane. Bardzo dobry sos. Tylko oczekiwałbym, żeby był ostrzejszy, no bo kurde. Podejmę wyzwanie? No ja je podjąłem. I sobie podałem to. Ale nie uważam tego za wyzwanie. Jedyne co, no to wyzwaniem może być przełamać sobie w głowie, że jesz różową bułkę. To może być jedyne wyzwanie tutaj, no bo innego wyzwania tutaj w KFC w tym menu nie widzę. Dziękuję Wam bardzo. Zostawiajcie łapę w górę, subskrypcję, tak? Proszę Was, bo to na fajnie napędza. Wbijajcie na PodanoJasiowi, na TikToka, na YouTube'a, na Instagrama i tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!